Strach Deadpoola przed samym sobą nie był reakcją nagłą ani pozbawioną podstaw. Nie pojawił się w jednym momencie i nie wynikał z pojedynczego wydarzenia. Był efektem długotrwałego procesu psychicznego, w którym stopniowo tracił on poczucie kontroli nad tym, kim jest i jak funkcjonuje na co dzień. Z czasem kolejne doświadczenia coraz bardziej podkopywały jego zdolność do postrzegania siebie jako osoby spójnej, stabilnej i przewidywalnej. Ten lęk narastał powoli, niemal niezauważalnie, aż stał się stałym elementem jego życia. Co istotne, nie był on wywołany czynnikami zewnętrznymi, ponieważ na te Deadpool był w dużej mierze odporny, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Bał się raczej tego, co dzieje się w nim samym, własnej psychiki ukształtowanej przez skrajną traumę, chroniczny ból oraz doświadczenia graniczne, po których nie da się wrócić do dawnego poczucia równowagi ani bezpieczeństwa. Jednym z głównych źródeł tego strachu była utrata ciągłości tożsamości. Deadpool pamiętał, kim był przed traumatycznymi wydarzeniami związanymi z jego przemianą, lecz nie potrafił już utożsamić się z tamtą wersją siebie, ani traktować jej jako realnego punktu odniesienia. Dawne ja nie zniknęło całkowicie, funkcjonowało raczej jako bolesne wspomnienie i moralny cień, który stale mu towarzyszył. Ta sytuacja prowadziła do wewnętrznego konfliktu. Z jednej strony odczuwał potrzebę zachowania resztek empatii, wrażliwości i zasad, które kiedyś były dla niego ważne. Z drugiej strony preferował nowy sposób funkcjonowania, oparty na impulsywności, agresji i emocjonalnym dystansie. Deadpool bał się samego siebie, ponieważ miał świadomość, że nie jest już jedną, spójną osobą, lecz zbiorem sprzecznych impulsów, reakcji i mechanizmów obronnych, nad którymi nie zawsze potrafił zapanować. Charakterystyczny dla niego humor pełnił w tym procesie bardzo konkretną funkcję. Ironia, prowokacja i przesada pozwalały mu utrzymywać emocje na poziomie, który był dla niego możliwy do zniesienia. Żart stawał się narzędziem kontroli, sposobem na rozładowanie napięcia, zanim przerodzi się ono w rozpacz, poczucie pustki albo agresję skierowaną przeciwko sobie. Humor dawał mu chwilowe poczucie dystansu i iluzję panowania nad sytuacją. Jednocześnie Deadpool coraz wyraźniej zdawał sobie sprawę, że żart przestaje być jedynie sposobem oswajania emocji, a zaczyna je zastępować. To rodziło kolejny poziom lęku, obawę, że traci zdolność do autentycznego przeżywania i że nawet najbardziej bolesne doświadczenia muszą być natychmiast przykryte ironią, aby nie doprowadziły do psychicznego załamania. Istotnym czynnikiem pogłębiającym ten strach była jego niezwykła odporność fizyczna. Brak trwałych konsekwencji cielesnych pozbawiał go naturalnych granic, które u większości ludzi pełnią funkcję hamulca dla zachowań i decyzji. Deadpool doskonale wiedział, że może posunąć się bardzo daleko, nie płacąc ceny, jaką zapłaciłby zwykły człowiek. Zamiast poczucia wolności dawało mu to jednak niepokój. Zdawał sobie sprawę, że brak realnych ograniczeń może prowadzić do ignorowania norm i zasad, które normalnie chronią innych przed krzywdą. Bał się, że jeśli nic go nie zatrzyma, sam stanie się zagrożeniem. Nie dlatego, że chce kogoś skrzywdzić, lecz dlatego, że może przestać wiedzieć, w którym momencie powinien się zatrzymać. Relacje z innymi ludźmi dodatkowo uwidaczniały ten problem.
Deadpool pragnął bliskości, stabilności emocjonalnej i poczucia, że jest komuś potrzebny. Jednocześnie nie ufał sobie, będąc w roli partnera, przyjaciela czy sojusznika. Obawiał się, że jego niestabilność, skłonność do autodestrukcji i trudność w kontrolowaniu emocji doprowadzą do zranienia osób, na których mu zależało. W efekcie często sabotował własne relacje, wycofywał się, prowokował konflikty albo sprowadzał bliskość do żartu, zanim stała się zbyt realna i wymagająca. Ten mechanizm był formą ochrony nie tylko innych, lecz także jego samego przed poczuciem winy i odpowiedzialności. Najgłębszy wymiar strachu Deadpoola ujawniał się w jego stosunku do własnych decyzji. Funkcjonował w stanie ciągłej autorefleksji, stale analizując swoje motywacje i podważając ich szczerość. Nawet wtedy, gdy postępował w sposób jednoznacznie właściwy, nie potrafił w pełni zaufać swoim intencjom ani uznać ich za trwałe. Obawiał się, że jego działania są efektem impulsu, potrzeby odreagowania lub automatycznych reakcji obronnych, a nie świadomego wyboru. Ta nieufność wobec samego siebie sprawiała, że lęk nie był chwilowy, lecz stawał się stanem chronicznym i towarzyszył mu nawet w momentach względnego spokoju. Ostatecznie strach Deadpoola przed samym sobą był wynikiem zderzenia skrajnej traumy z zachowaną zdolnością do myślenia o sobie i swoich czynach. Nie bał się świata ani tego, co może mu zrobić, lecz tego, że nie potrafi już jasno określić, kim jest i jakie wartości naprawdę są jego własnymi. Ten lęk, choć wyniszczający, świadczył jednocześnie o tym, że nie utracił całkowicie potrzeby sensu, odpowiedzialności i wewnętrznego porządku. Bał się samego siebie właśnie dlatego, że wciąż zależało mu na tym, by nie stać się kimś całkowicie obojętnym, ani wobec innych ludzi, ani wobec samego siebie. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej tego typu materiałów. Tymczasem do usłyszenia, cześć!